Dzień dobry. Dzisiaj filmik na placu, bo to trochę jest na temat, że jest na placu. Jak będziecie słyszeli nade mną takie piski, to będą to prawdopodobnie jeżyki, bo jest wieczór czerwcowy, więc jeżyki już latają. No i ogólnie to, że jest na placu, jest przyroda dookoła, to ma związek z dzisiejszym filmem. Dzisiejszy film będzie o takich różnych bardzo pierwotnych wierzeniach, tajemniczych, starych bardzo. Zaczniemy sobie tak. W ostatnich filmach było o Japonii, mówiłem, że w Japonii jest Shinto, mówiliśmy, jest buddyzm Zen, mówiliśmy, ale mówiłem też dawno, dawno temu, że w Japonii jest też animizm. I co to jest ten animizm? Animizm to jest taka bardzo, bardzo, bardzo stara religia, takie wierzenie można powiedzieć. Skąd nazwa? Od anima albo animus, dusza po łacinie. O co chodzi? Chodzi o to, że animiści wierzą i dawniej wierzyli i są też pewnie teraz tacy, co dalej wierzą, że wszystko na świecie ma swoją duszę, swój wymiar duchowy. Każda rzecz, za każdą rzeczą stoi też jakiś duch, czyli mm, za przyrodą, za żywiołami, za drzewami, za roślinami, za zwierzętami, za wszystkim kryją się duchy. Świat jest pełen różnych duchów. I ludzie mają też swoje dusze i wszystkie inne rzeczy też mają. Czyli nie tylko człowiek ma duszę, według animistów. Do tego wszystkiego animiści mają te duchy różnego rodzaju. Te duchy mają różne pochodzenie i tak dalej. Natomiast takim ciekawym rodzajem wiary w dusze, które gdzieś są wokół nas, jest wiara w duchy przodków. I to jest cecha kultur na przykład afrykańskich, gdzie na przykład prochy czy kości przodków są cały czas obecne w tych wioskach, gdzie oni mieszkają. Ci, ci ludzie, którzy mieszkają w taki sposób jeszcze bardzo pierwotny, gdzieś na sawannach afrykańskich, oni nie uważają, że te kości przodków należy zostawić na cmentarzu, bo to są ich przodkowie, w nich się kryją ich duchy i one są cały czas z nimi, oni z nimi rozmawiają, oni z nimi mają kontakt, te duchy im po, pomagają. Powiem wam, że nawet u nas w Europie, nawet na terenie Polski, w wierzeniach i słowiańskich, ale różnych innych europejskich było tak, że mm, prochy przodków zostawiało się w chacie, tak żeby te, ci przodkowie ciągle byli, można było z nimi rozmawiać. To były tak zwane różne dziady na przykład, którzy, które gdzieś tam po, po izbach krążyły, mimo że te osoby już nie żyły, ale oni wierzyli, że te dusze ich ciągle tam są, ale żeby te dusze zostały, trzeba było zostawić coś po nich, czyli na przykład prochy, nie? Szczątki doczesne. Ale jeśli chodzi o animistów, jest jeszcze jeden rodzaj ducha, nie tylko duchy przyrody, nie tylko duchy przodków, ale jest też potężny duch, który jest nad całą naturą, nad wszystkim. I powiem wam, że to jest cecha wspólna ludów i Ameryki Północnej, na przykład Indian Ameryki Północnej, i ludów Azji Środkowej, i ludów afrykańskich, i ludów australijskich, że gdzieś nad ich dżunglą, puszczą, stepem jest jakiś potężny duch, który wszystko przenika i który jakby rządzi tymi wszystkimi innymi duchami. To, o czym wam powiedziałem teraz, o tym potężnym duchu i o tym, że cały świat ma taki duchowy też wymiar, czyli ma też taką duchową stronę, to jakby nie skończyło się w momencie, kiedy ludzie zaczęli myśleć racjonalnie, tworzyć filozofię i naukę, bo powiem wam, że było wielu bardzo ważnych europejskich filozofów, mędrców, yy, naukowców zarazem, którzy uważali, że w świecie, że z światem równorzędny jest jakiś potężny duch, Bóg. I to się nazywało panteizm, taki pogląd, czyli pan, wszystko, teizm, wszystko jest Bogiem. Takim panteistą, czyli wyznawcą panteizmu, czyli tego, że w całym świecie jest Bóg, był na przykład taki wielki filozof jak Spinoza i taki wielki filozof jak Hegel, ale o tym już kiedy indziej. Czyli animizm to jest takie wierzenie, taka religia, w myśl której wszystkie rzeczy, wszystkie przedmioty, siły natury mają swoje dusze i nad tym jest jakiś potężny jeden duch. A panteizm to jest pogląd filozoficzny, w myśl którego wszystko jest Bogiem. Ale to jest pogląd filozoficzny, a mieliśmy mówić o religiach, więc wróćmy sobie do animizmu, do religii, do wierzenia, że we wszystkim są dusze. Patrzcie, między ludźmi, między nami są relacje, nie? Następują różne relacje, yy, dobre, gorsze, najlepiej, żeby były jak najlepsze zawsze, nie? Yy, więc relacje są też pomiędzy tymi duchami, w które wierzą animiści. I jak to uporządkować, jak, jak określić te relacje między, między tymi duchami? No temu na przykład, temu celowi służą totemy i totemizm. Powiem wam, że ja na przykład, zanim się spotkałem z taką religią jak totemizm, z takimi wierzeniami, no to się spotkałem z totemami w harcerstwie. I ci, co są w harcerstwie, to pewnie pamiętają, co są totemy. Harcerze stawiają totemy przed swoimi namiotami. Każdy zastęp ma swój totem i to jest taki znak tego zastępu. Ale skąd harcerze to wzięli? Skąd skauci to wzięli? Bo skauci na całym świecie też to robią. Wzięli to stąd, że założyciel skautingu Robert Baden-Powell yy, wziął to od swojego przyjaciela Ernesta, Ernesta Thompsona Setona, który y, mieszkał przez y, wiele lat wśród Indian północnoamerykańskich i od nich wziął te totemy. A dlaczego Indianie północnoamerykańscy mieli te totemy? Chodzi o to, że mm, W świecie duchów, bo oni są animistami, nie? Indianie północnoamerykańscy. W świecie duchów panuje porządek, równowaga, uporządkowanie. I każdy duch ma sobie przyporządkowanego innego ducha. Każda dusza ma jakby taką parę, która jest jej przyporządkowana, inną duszę. I to jest tak, że każde plemię indiańskie, każdy człowiek, każdy Indianin miał spośród wszyscy, całego tego uniwersum duchów przyporządkowanego jakiegoś innego. I to był najczęściej duch jakiegoś zwierzęcia. To były takie zwierzęta specjalne. Orzeł, mógł to być na przykład, mogła to być puma. Jeżeli ci animiści żyli w Afryce, to był to na przykład lew, albo w, w, gdzieś na północy niedźwiedź. No i na czym to polega? Załóżmy, że jestem sobie ja i moim tym, tą duszą braterską, moim zwierzęciem totemicznym jest lew. Jestem sobie ja, mój duch i lew, duch lwa. Totemizm polega na tym, że w tym moim duchu i w tym duchu lwa czegoś brakuje. We mnie brakuje to, tego, co ma lew, a lwu brakuje to, co mam ja. I dopiero kiedy te dwa duchy ze sobą się dogadają, porozumieją, to wtedy dopiero można uzyskać prawdziwą moc, która się skryje w tych duchach. Dlatego na przykład są pieśni, tańce ku czci jakiegoś zwierzęcia. Po to te ludy pierwotne stawiały na przykład posągi drewniane tym, tym yy, zwierzętom. Yy, dlatego też yy, te zwierzęta były czasem nawet określane jako święte. Stąd się wzięły różne święte jelenie i tak dalej, dlatego że no, była specjalna relacja, która łączyła duszę tego człowieka w tym plemieniu z tamtym zwierzęciem. Albo całego plemienia z jakimś konkretnym zwierzęciem, z jakimś konkretnym gatunkiem. Co się z tym wiąże, że takiego zwierzęcia totemicznego nie można było tak sobie zabić na polowaniu. Jeżeli już było trzeba, to takie zwierzę trzeba było przeprosić za to i z nim odbyć rozmowę. I są to, to nie wymyślam, to nie są żarty, rzeczywiście są takie ludy na przykład na, w Syberii, których zwierzęciem totemicznym był niedźwiedź i kiedy na tego niedźwiedzia zapolowali, bo było potrzebne, żeby na niego zapolowali, to potem stawali przed nim i przepraszali go za to. Bracie niedźwiedziu, przepraszamy cię za to, że musieliśmy na ciebie zapolować i musieliśmy cię zabić. W tym świecie duchów, jak pamiętamy, panuje taka harmonia, nie? Równowaga. Rzeczy muszą ze sobą pozostać w zgodzie. Złamanie takiej zgody, takiej równowagi, czyli jakby to powiedzieć, coś, co jest niezgodne z systemem, Nazywa się w kulturach pierwotnych tabu. Takie słowo może kiedyś usłyszeliście, jest taka gra nawet. I tabu to jest właśnie złamanie jakiejś zasady w tym systemie. Ale o tym sobie porozmawiamy kiedy indziej, bo tabu jest dość trudnym pojęciem. Ludzie często o nim mówią, a nie wiedzą, skąd ono pochodzi. Ono pochodzi, jak sobie dobrze przypominam, z Polinezji, z języków ludów, które zamieszkują mm, Ocean Spokojny, zamieszkują wyspy na Pacyfiku. I tam właśnie, tam pierwszy, pierwszy raz się pojawiło słowo tabu. Ale to sobie zostawimy na jakąś inną opowieść, natomiast myślę, że warto sobie zapamiętać, że takie coś jak tabu istnieje i jest związane z równowagą w świecie. Równowagą w świecie duchów, zwierząt. No skoro mamy tak rozbudowany świat duchów, nie? Wielkiego ducha, który jest nad całym światem, mamy duchy przodków i mamy duchy natury i te nasze zwierzęta totemiczne, czyli wszędzie gdzieś krążą jakieś potężne duchy, to wypadałoby mieć z nimi jakiś osobisty kontakt, nie? Tak byłoby naturalnie. Jeżeli mamy z kimś relację, to fajnie byłoby z kimś porozmawiać, zapytać go czasem, zwrócić się do niego o pomoc. Dlatego właśnie powstała instytucja szamana, taki ktoś jak szaman występował. No i to słowo szaman się może dziwnie kojarzyć. Ja kiedyś, kiedyś dawno temu, jak myślałem o szamanie, usłyszałem o szamanie, to mi się wydawało, że to jest jakiś czarownik, jakiś dziki szaleniec, który tańczy z kadzidełkiem i, i, i wykonuje dziwne okrzyki, albo że to jest jakiś dziwny kapłan mroczny. A tak naprawdę to jest coś zupełnie innego. Szaman to jest człowiek, który ma specjalny dar w tych społecznościach, w tych kulturach pierwotnych kontaktowania się z kimś, kto jest poza światem materialnym, właśnie jest duchem, najczęściej jest tym potężnym duchem, który może udzielić ważnych odpowiedzi. Szaman, żeby z nim nawiązać kontakt, wprowadzał się i wprowadza się dalej, bo szamanizm ciągle istnieje, wprowadzał się w pewien trans. I w czasie tego transu yy, podróżował, można powiedzieć, poza czasem i przestrzenią, w głąb swojej świadomości, w głąb swojej podświadomości. Powiem wam, że tak naprawdę odkryłem w ogóle to, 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 co niesamowitego jest w szamanizmie dopiero kiedy przeczytałem taką bardzo grubą książkę na temat religii pierwotnych. No i okazało się, że to wcale tak nie jest, że to jest jakiś dziki szaleniec, który śpiewa i tańczy, tylko to jest naprawdę coś niesamowitego. Co więcej, przeczytałem, że szamani, którzy podróżują w głąb swojej świadomości, podświadomości, dokonują rzeczy i odkrywają rzeczy na temat na przykład swojego mózgu, robią to zupełnie nieświadomie, nie będąc naukowcami, które teraz są potwierdzane przez badania, dopiero badania psychologów, badania neurologów. To jest bardzo ciekawa rzecz i na pewno dużo się jeszcze przez wiele, wiele lat będziemy dowiadywali, co taki szaman rzeczywiście może ze sobą zrobić i w jaki sposób on może wnikać gdzieś w swój umysł. Tak czy inaczej, to już wiemy teraz, na gruncie naukowym. Natomiast dla tych ludów pierwotnych szaman był kimś w rodzaju pośrednika. Oni byli sobie tu w świecie materii, Tym materialnym, takim doświadczalnym, nie? A szaman kontaktował ich ze światem duchów. Był rodzajem pośrednika, był rodzajem medium. Medium, czyli coś, co jest w środku, między jednym a drugim. Medium, nie? Medium od środek, stąd też media, nie? Bo media, gazety też są mediami, nie? Między kimś a kimś przekazują nam informacje i tak samo szaman był takim medium. Był kimś w rodzaju wyroczni, a takie wyrocznie też wprowadzające się trans były i w starożytnej Grecji, były to tak zwane sybille. I co więcej wam powiem, jak będziecie, albo jak byliście w Rzymie, to w kaplicy Sykstyńskiej Michał Anioł słynne sybille Grecji starożytnej wymalował, namalował na, na, na sklepieniu kaplicy Sykstyńskiej obok proroków Starego Testamentu, biblijnych proroków. Także uważano te sybille nawet już w czasach chrześcijańskich no, za bardzo ciekawe pośredniczki, bardzo ciekawe media przekazujące różne ciekawe informacje, czasem może i przewidujące przyszłość, a czasem mówiące o tym, co było, albo o tym, co się jeszcze nie zdarzyło. No i taki szaman jest sobie. Czyli ten szaman jest kim? Ten szaman to jest ktoś, za pomocą kogo można się skontaktować ze światem duchów. Szaman służył w celu przekazywania informacji stamtąd tu, ale też szaman na przykład leczył. Szaman też na przykład, takie były opowieści, że szaman potrafił dotrzeć za światy i sprowadzić stamtąd kogoś, kto, kto już nie żył, przywrócić go do życia. Że bardzo dziwne historie o szamanach są, tajemnicze, yy, więc na pewno zapamiętajcie sobie, że szaman to nie jest tylko jakiś czarownik, nie? To w ogóle nie jest coś co takiego śmiesznego, nie? Takiego, to są raczej bardzo sprawy tajemnicze i takie poważne. Yy, wcale nie głupie. Jeszcze być może kiedyś się okaże, że bardzo mądre i bardzo ciekawe. Skoro już nauka taka poważna, nie? Jak neurologia czy psychologia mówi o tym, no, że taki szaman to rzeczywiście gdzieś tam wędruje w tym swoim umyśle. Yy, no i teraz sobie tak myślę, że yy, jakby tutaj w tym naszym dzisiejszym filmiku porównać to, o czym mówiłem wam z chrześcijaństwem. I tak sobie myślę i myślę i już wymyśliłem. No, wymyśliłem sobie tak. Taki pośrednik, nie? Jesteśmy w świecie takim materialnym, doczesnym. No i przydałby się jakiś pośrednik, nie? Żeby nam powiedzieć, jak tam jest. No i co, jak to jest z tym pośrednikiem? Czyli mamy takiego pośrednika jak szamana. Czy jest ktoś taki, kto spełnia taką rolę? Powiecie na przykład, no tak, są, jest ksiądz. Nie, ksiądz to nie jest ktoś taki, zupełnie. Dlaczego? Dlatego, że, i to jest bardzo ważna rzecz teraz, a propos jakichkolwiek yy, religii, o tym będziemy mówili trochę w ostatnim filmie, ale już wam powiem a propos szamana.
Całe chrześcijaństwo opiera się na tym, że taki pośrednik jest jeden, absolutnie i tylko jeden. Jeżeli będziemy mówili, że jest ich więcej, to to już nie jest chrześcijaństwo. Jest jeden taki pośrednik. Nazywał się Jezus z Nazaretu. Dlaczego on był tym jednym pośrednikiem? Z prostego powodu, bo on był i tu, i tam, bo był Bogiem człowiekiem, Bogiem wcielonym. Wcie-, Bogiem w ciele człowieka. W liście do Hebrajczyków, tak, jest napisane nawet, że no nie będzie potrzeba już żadnego innego. Nie będzie potrzeba, że wszystkie rzeczy zostały już powiedziane. Teraz tak, dlaczego w takim razie są tam księża, nie, biskupi i tak dalej? Po co, po co na przykład są dalsze opowieści? Po co na przykład ja wam to teraz opowiadam, skoro to już się wszystko wydarzyło, ten pośrednik już był i wszystko, co trzeba, opowiedział. No z prostego powodu, nie? No bo on żył na świecie tak jak każdy człowiek jeden raz, no i teraz już go nie ma, nie? Więc my wszyscy, którzy mówimy o nim, no to przekazujemy dalej, nie? Jesteśmy jego narzędziami, nie? Żeby to, co on zostawił na ziemi, gdzieś tam przekazać, wytłumaczyć lepiej albo gorzej, nie? Niektórzy robią to gorzej, inni robią to lepiej. Ważne, że mm, nie mogą sobie, nie mogą sobie uzurpować takiego prawa, że to oni są tymi pośrednikami, nie? Ten pośrednik był jeden. Na tym polega tak naprawdę ta wyjątkowość chrześcijaństwa, że mieliśmy do czynienia z tym jednym, jedynym pośrednikiem, który przyszedł stamtąd tu i wszystko nam opowiedział. Dlatego właśnie no, my w chrześcijaństwie no, nie potrzebowalibyśmy szamana, dlatego że y, wszystkie informacje stamtąd już żeśmy dostali, te, które nam były potrzebne. No i tak sobie jeszcze pomyślałem, że skoro było o animizmie i o panteizmie, czyli o tym, że wszędzie są duchy, we wszystkim potężne dusze i że jest ten panteizm, czyli że wszystko jest Bogiem, no to tu też trzeba jedną rzecz powiedzieć, porównać to z chrześcijaństwem, żebyśmy mieli jasność co do tej sprawy. To jest tak, że mm, my nie wiemy za bardzo, w jaki sposób, tego nie będziemy potrafili sobie zrozumieć, ani, ani zobrazować, ja wam tego nie opowiem dobrze, w jaki sposób to, w jaki sposób Bóg istnieje. Czy On jest w świecie, czy On jest obok świata, czy jest w przedmiocie, czy w jaki sposób jest w przedmiocie. Dlaczego? Dlatego, no, że nie mamy do tego odpowiednich słów. Dlatego ja tego nie będę robił. Ale i o jednym wiemy, o jednym on nam powiedział i o jedno jakby jest, możemy przyjąć sobie za takie pewne, że Bóg jest całkowicie, absolutnie inny od nas, od świata, od wszystkiego. Chociażby z prostego jednego powodu. Jest taka możliwość, że świata nie będzie. Jest taka możliwość, że wszechświat nie będzie istniał. Czyli nie będzie istniała materia, przestrzeń i czas. Jest taka możliwość. Współczesna fizyka nam mówi, że jest taka możliwość. Ale Bóg będzie wtedy istniał.
Bo jego nie dotyczą prawa do materii, czasu, przestrzeni, przemijania i tak dalej. Nie? Czyli to rzeczy, które dotyczą kamienia, drzewa, mnie, dżownicy, chmury. One dotyczą wszystkich rzeczy materialnych, nie? Czyli tych, które możemy tam dotknąć i tak dalej. Nawet fal, tych, których nie możemy dotknąć, światła i tak dalej, ale nie dotyczą Boga. Jedzie pociąg. E, jego też, jego też dotyczą te prawa. E, czyli nie wiemy, jak to jest, ale jednocześnie wiemy, że nie może być tak, że wszystko jest Bogiem, bo jakby wszystkiego nie było, to Bóg będzie istniał dalej. Tak, jest to trudne do zrozumienia i to już jest trochę filozofia, no ale kończymy już rok, jesteście o rok starsi niż zaczynaliśmy ten rok rok temu, więc mogę sobie pozwolić na takie trudne rzeczy. A jak za trudne, to sobie wrócicie za jakiś czas do nich i jeszcze raz przemyślicie. By było na tyle na dzisiaj. Oczywiście dziękuję e, niezawodnym uczniom i uczennicom klasy dębowej za jak zwykle przesłane bardzo szybko notatki, prace, dowody tego, że oglądacie, że patrzycie, że zeszyty działają. Super, bardzo mnie to cieszy. Znaczy, że to, co tutaj opowiadam, ma sens i to, to jest do mnie tutaj wystarczająca nagroda za trudy po prostu montowania tych filmików, bo ja już zawsze marudzę wam o tym pod koniec, ale tak, to jest góra moich możliwości programistyczno-informatycznych, no ale nie będę marudził, już koniec marudzenia, bo jest jedna ważna rzecz, o której marudzić nie można, mianowicie za tydzień jest ostatni filmik, a skoro jest ostatni filmik, to on jest dlatego ostatni, bo są wakacje już wkrótce. No i skoro są wakacje wkrótce i skoro, skoro filmik będzie ostatni, no to będą w nim różne rzeczy podsumowujące i będą też niespodzianki może, no coś tam na pewno będzie, także już was zapraszam teraz na filmik za tydzień i do zobaczenia kiedy? Za tydzień, przed wakacjami.